Cześć, to Andrzej Pastuszek, Vlog R S C, kolejny odcinek mojego programu. Dzisiaj przede wszystkim o G G G i Derewianczence, ale też o kilku ciekawych prospektach, Parzęczewskim, Ali Achmedowie, Israel, Israił Madrimow to jest kolejny zawodnik, o którym już chwilę mówiłem, a dzisiaj chcę porozmawiać troszeczkę szerzej. Tak jak zawsze pod każdym materiałem jest link do Patronite. Wspierajcie vloga na Patronite, wspierajcie naszego vloga, będzie również link do mojego Twittera. Tam będziecie dowiadywać się, kiedy jest następne Q and A, ale też tam często na żywo po prostu moje spostrzeżenia, jakie, jakie tam wpisuję z walk. A więc zaczynamy. I jeszcze tylko podziękuję za dotychczasowe lajki, udostępnienia dla moich obserwatorów, dla wszystkich, którzy subskrybują, dla wszystkich widzów i oczywiście przede wszystkim dla wszystkich patronów. Wielkie dzięki. No i zaczynamy. Zacznijmy może od G G G i Derewianczenki. Najciekawsza walka tego weekendu. Myślę, że stylowo kapitalne zderzenie dwóch zawodników takiej europejskiej szkoły boksu, boksujących dosyć podobnie. To naprawdę zwiastuje fajerwerki, właściwie gwarantuje nam fajerwerki w tym pojedynku. Gołowkin ma przewagę zasięgu, przewagę wzrostu, ale nie jest to, nie jest to różnica duża. Można się spodziewać, że Gołowkin w tym pojedynku zechce tę przewagę wykorzystać, że będzie dużo boksował <clears throat> lewym prostym. Przepraszam, że zobaczymy tu Gołowkina raczej z walki z Lemieux czy Curtisem Stevensem niż, wa-, niż z walki ze Steve'em Rollsem, Williem Monroe czy Kellem Brookiem. Dużo się mówiło o tym, że sporo zebrał ciosów w tej ostatniej walce z Rollsem, ale tak to już jest u G G G, że on po prostu, że on po prostu kiedy wyczuje, że zawodnik nie ma czym go skrzywdzić, to, to boksuje bardziej otwarcie, idzie bardziej naprzód, jest to, jest to taka ofensywa mniej przygotowana, po prostu wie, że nie ma się czego bać. Spodziewam się, że w walce z Derewianczenką zobaczymy skoncentrowanego Gołowkina, Gołowkina uważnego w obronie, Gołowkina używającego tego swojego stopera, znakomitego lewego prostego. To będzie oczywiście największy problem Sergieja Derewianczenki w tej walce. Jak przejść lewy prosty Gołowkina. O Derewianczence wiemy, wiemy już bardzo dużo po tych kilku jego pojedynkach z czołowymi zawodnikami wagi średniej. Samo, sam pseudonim mówi za siebie. Technik, czyli zawodnik, który ma dobrą technikę wyprowadzania ciosów, który jest wszechstronnie wyszkolony, który w ofensywie umie bardzo dużo, który kapitalnie kontruje po unikach, który bije doskonałe kombinacje ciosów, który potrafi zaskoczyć uderzeniami na dół, co zrobił z Danielem Jacobsem. To na pewno może być problem Gołowkina. Gołowkin zawsze bardziej był wrażliwy na uderzenia na dół niż na górę i to na pewno swojej szansy będzie szukał Derewianczenko. Gdyby Gołowkin był w Do tego w słabszej dyspozycji. Jeśli u niego zobaczymy jakieś dodatkowe oznaki starzenia się, to, to tutaj rzeczywiście może mieć kłopoty z Sergiejem Derewianczenką, ale myślę, że jednak G G G to wciąż, wciąż wielka, wielka klasa. Nowy trener Jonathan Banks, nieco nowa taktyka, więcej poruszania po ringu, więcej ciosów prostych, więcej tych klasycznych jeden dwa, ale wydaje mi się, że ta zmiana taktyki nastąpiła już wcześniej, a do tego został jedynie Jonathan Banks dopasowany. Już w drugim pojedynku z Alvarezem Gołowkin boksował inaczej. Myślę, że to właśnie sam Gołowkin i jego brat Max przygotowali taktykę na rewanżowy pojedynek z Alvarezem, że tu już powoli był odsuwany od tego wszystkiego Abel Sanchez. Myślę, że Gołowkin i jego brat doszli do wniosku, że, że pod Sanchezem podupadły umiejętności bokserskie, inteligencja Gołowkina i za bardzo stał się takim meksykańskim brawlerem. Rzeczywiście to miało na celu najpierw to, żeby Gołowkin zdobył popularność, żeby efektownie i szybko nokautował. Na pewno ogromną rolę Abel Sanchez odegrał w sukcesach Gołowkina, natomiast Gołowkin i jego brat zapewne uznali, że pewna formuła się wyczerpała, że pora powrócić do podstaw, do korzeni, do tego boksu z lewego prostego, do boksu z używaniem całego ringu, do poruszania się po ringu, do boksu do przodu, jak i troszeczkę do boksu do tyłu. Zobaczymy, jak to będzie wychodziło w walce z Sergiejem Derewianczenką. W walce ze Steve'em Rollsem, tak jak mówiłem, Gołowkin sporo przyjął, ale tu nie ma się co sugerować. Tak jak mówię, Gołowkin zawsze dopasowuje się do rywala. Jeśli ten rywal ma czym kopnąć, to widzimy Gołowkina bardzo uważnego w obronie, który blokuje ciosy, który unika ciosów, który stopuje rywala lewym prostym. Takiego Gołowkina spodziewamy się z Derewianczenką, co nie znaczy, że nie będzie tutaj wymian, bo na pewno będą. Gołowkin zechce pokazać, że nie tylko jest lepszym bokserem, ale że też jest twardszy, że jest silniejszy, że również w takiej walce mano, mano, el mano jest, będzie lepszy od Sergieja Derewianczenki. Derewianczenko ma kawał umiejętności w ofensywie, także, także spodziewajmy się przyjacielskiej, przyjacielskiej walki dla fanów, jak to mówią Amerykanie, spodziewajmy się fajerwerków, ale jednak, jednak tutaj, tutaj stawiam w tej walce na Gołowkina. Może troszeczkę Derewianczence brakuje szybkości, pomimo tego świetnego wyszkolenia. To nie powinien być problem z Gołowkinem. Gołowkin, Gołowkin nie będzie łatwy, nie będzie trudny do znalezienia w ringu. Potrafił ścinać ring Derewianczenko Jacobsowi, więc na pewno też będzie potrafił ścinać ring G G G. Tak jak mówię, największym problemem będzie przejście lewego prostego. Różnica cała między tymi zawodnikami to właśnie lewy prosty Gołowkina i jednak, i jednak siła ciosu, bo ta siła rażenia Giennadija Gołowkina jest większa. Pomimo tego, że technik jest wszechstronnie wyszkolony, że na pewno, że na pewno swoje, swoje problemy Kazachowi sprawi. Na pewno ciekawa walka, skoro nie może dojść do walki Canelo z Gołowkinem trzeciej, bo Canelo nie chce dać zarobić Gołowkinowi, jak się powiada, to mamy tutaj świetny pojedynek pomiędzy Gołowkinem a Derewianczenką. Tutaj na szali będą bardzo, bardzo wysokie umiejętności rzucone. Chętnie też zobaczyłbym pojedynek Gołowkina z Matwiejem Korobowem, albo też walkę Korobowa właśnie z, właśnie z Derewianczenką. Derewianczenko potwierdził klasę zarówno w przegranej walce z Jacobsem, jak i tej ostatniej z Kulkajem. Może tutaj wypadł nieco mniej efektownie, ale rzeczywiście Jack Culcay jest niewygodnym zawodnikiem do boksowania. Bardzo szybko ścina ring, ma szybkie ręce, trudno się przed nim bronić. Przekonał się o tym nie tylko, nie tylko Derewianczenko, ale też nasz Maciek Sulęcki i nawet Dimitrius Andrzej, który miał z Culcayem bardzo, bardzo trudną walkę. Spodziewajmy się, że w pojedynku z Gołowkinem zobaczymy technika w życiowej formie, maksymalnie przygotowanego. Trener Derewianczenki André Rozier już dwukrotnie miał przyjemność z Gołowkinem, także taktyka Derewianczenki na pewno będzie doskonała. Co do taktyki G G G, to zapewne Banks odwzor-, odwzorowuje po prostu wszystko to, co robił Emanuel Steward z Władimirem Kliczką. Widać już, że to po prostu, widać nawet na tarczach, widać na treningach medialnych, że to w tą stronę ma iść, żeby, żeby właśnie wszystko przygotowywał lewym prostym Gołowkin, żeby więcej ruszał się po ringu, żeby mniej angażował się w wymiany. Tak czy inaczej walka zapowiada się fantastycznie. Myślę, że Gołowkin odzyska pas I B F, że Gołowkin, zastanawiam się między punktową decyzją a późnym, późną wygraną przed czasem Gołowkina, jednak postawię chyba tutaj na późną wygraną przed czasem po, po bardzo, bardzo ciekawej do oglądania walce. Teraz może o chwilę o walce, która odbędzie się dzisiaj. Robert Parzęczewski versus Patrick Mendy. Parzęczewski to na pewno zawodnik, który z polskich pięściarzy robi największe postępy. Są to postępy w zakresie timingu, przygotowania akcji, szybkości, dynamiki, defensywy, poruszania po ringu. Rzeczywiście ten zawodnik w ciągu krótkiego okresu czasu zrobił naprawdę duży, duży postęp. Dzisiaj, dzisiaj też jestem bardzo ciekawy, jak wypadnie przeciwko Mendiemu. Mendy to taki typowy journeyman, który nie daje sobie zrobić krzywdy, jest śliski, dużo tam jest poruszania tułowiem, dużo poruszania głową, dużo unikania walki. Nie jest łatwo przygwoździć Mendiego, jedynie Callum Smith pokonał Mendiego przed czasem, nie dokonali tej sztuki ani Ali Achmedow, ani Hassan Dam, ani Patrick Nielsen, ani Magomedow. Nikt z nich nie potrafił wygrać przed czasem z Mendim. Parzęczewski ma szansę być drugim pięściarzem, który by pokonał Tigera przed czasem.
To nie będzie łatwa sztuka, ale gdyby zrobił to Robert Parzęczewski, to naprawdę będzie to taki, taki fajny statement, bo, bo rzeczywiście w defensywie, w defensywie Mendy zawsze jest doskonale przygotowany, nie jest trudno namierzyć, namierzyć, nie jest łatwo namierzyć go, go czystymi ciosami. Nie tak dawno Mendy pokonał Dmitrija Czudinowa, ale to, to tak naprawdę świadczy bardziej o upadku Czudinowa, a nie o jakichś znakomitych umiejętnościach Mendiego. Jest to zawodnik twardy, jak mówiłem, śliski, ruszający się po ringu, unikający walki, ale naprawdę nie ma on wiele do zaproponowania w ofensywie. Technika zadawania ciosów jest okropna, z tego wynika ten zaledwie jego jedna, jego jedna wygrana przed czasem w osiemnastu walkach. To są takie, to jest takie typowe pchanie, typowe pacanie i tutaj, tutaj nie ma się czym pochwalić. Na pewno Mendy, na pewno nie musi się obawiać nokautu Robert, Robert Parzęczewski w tym pojedynku, co nie oznacza, że musi walczyć bezmyślnie. Wręcz przeciwnie, będzie bardzo ciekawe, czy będzie sobie przeciwko temu, temu ślizgaczowi potrafił przygotować czystą akcję, czy będzie potrafił go trafiać czystymi ciosami. Postępy, postępy Roberta Parzęczewskiego są bardzo duże i tutaj, tutaj bardzo jestem ciekawy właśnie, jak sobie będzie przygotowywał atak. Na pewno zboksuje bardziej cierpliwie, bardziej mądrze, inteligentnie, bardzo fajnie przygotowuje atak i tego właśnie oczekuję w jego walce z Patrykiem Mendim. Oczywiście nie będzie żadną tragedią, jeśli Parzęczewski wygra ten pojedynek na punkty, ale gdyby, gdyby wygrał przed czasem, to byłby zaledwie drugim zawodnikiem, który, który Mendiego by zastopował. Jeszcze chwilę porozmawiam o prospektach z Kazachstanu i z Uzbekistanu. O Ali Achmedowie kiedyś już mówiłem, on będzie walczył na undercardzie Gołowkina z Andrew Hernandezem. Jest to zawodnik ze stajni Giennadija Gołowkina. Bardzo ciekawy zawodnik, dobrze wyszkolony, bardzo dobre uderzenie prawą ręką. Wspominałem już o Achmedowie po, po, po przeniesieniu się do Stanów Zjednoczonych. Podobnie jak u Gołowkina, ten jego styl został zmieniony na taki bardziej meksykański. Zawodnik ma sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, pomimo tego został zmuszony do gięcia się w tułowie, do ataku, do ataku agresywnego na przedniej nodze. Nie wiem, czy to jest do końca styl Achmedowa. Zobaczymy, czy Jonathan Banks również jego troszeczkę wyprostuje i znowu każe używać, używać zasięgu i używać, używać ciosów prostych. Achmedow potrafi boksować i w tym, i w tym stylu. Zobaczymy, czy również u niego to będzie po, y, powrót do źródeł, do boksu amatorskiego, czy to, czy to dalej będzie właśnie, będzie właśnie ten agresywny atak. Zaledwie dwadzieścia cztery lata, dobre warunki fizyczne, z kategorii półciężkiej przeniósł się do superśredniej. Myślę, że to duży atut. Podobnie jak u Roberta Parzęczewskiego, jednak widziałbym tu zawodnika w superśredniej. Jeśli da się komfortowo zbijać wagę, to jednak warto używać Warto używać rozmiaru, warto używać siły fizycznej, szybkości, nie warto napompowywać się nadmiernie do nienaturalnej kategorii. Także jeśli Achmedow jest w stanie tam spokojnie zbijać do super średniej, to myślę, że to jest właściwy kierunek. piętnaście zwycięstw, jedenaście zwycięstw przed czasem. Jego przeciwnik Andrew Hernandez jest twardy, ale myślę, że to będzie jednak zwycięstwo przed czasem Achmedowa. Jestem bardzo ciekawy tej walki, podobnie jak czwartego pojedynku Israila Madrimowa. Również dwudziestoczterolatek w boksie amatorskim boksował w wadze średniej, tutaj boksuje w wadze junior średniej podczas Mistrzostw Świata w dwa tysiące siedemnastym roku w Hamburgu. On przegrał z Amerykaninem Troyem Isleyem w ćwierćfinale. Bardzo kontrowersyjny werdykt. Moim zdaniem Madrimow tamten pojedynek wygrał. Po mistrzostwach przeniósł się na ringi zawodowe. To będzie jego czwarta walka, bardzo krępy, mocno zbudowany zawodnik, sto siedemdziesiąt cztery centymetry wzrostu, jak mówiłem, w amatorce to była średnia, to jest junior średnia, kapitalnie walczy w półdystansie, ale również ma świetne ciosy proste, ładnie przygotowuje prostymi atak, potrafi przedłużać serię, przedłużać kombinacje, wchodzi w przeciwnika jak w masło z kombinacją ciosów. Bardzo dobre ciosy na dół, zawodnik walczący bardzo ofensywnie, bardzo efektownie, naprawdę fajnie się patrzy na poczynania Madrimowa w ataku. Potrafi boksować z obu pozycji, bardzo często zmienia pozycję na mańkuta, ale jeśli boksuje jako mańkut, to po mocnym lewym on natychmiast wykonuje shift, czyli ponownie zmienia się, zmienia na pozycję ortodoksyjną, by mocne ciosy z prawej ręki zadawać. Bardzo fajnie to robi, bardzo dobre są te zmyłki. Jeśli miałbym coś Madrimowowi zarzucić, to może to, że czasem atakuje zbyt frontalnie, bez przygotowania w prostej linii, a on jest w tym szybki, naprawdę fajnie wchodzi w serię ciosów przeciwnika, trudno go zatrzymać, dobra prawa ręka, dobry lewy sierpowy, dobre kombinacje ciosów, naprawdę ma taki fajny flow ofensywny, jeśli on się już rozpędzi, to trudno zatrzymać tę jego akcję. Bardzo, bardzo efektowny zawodnik, bardzo ciekawy do oglądania. Boksuje w wadze junior średniej. No właśnie takich zawodników w tej kategorii brakuje, zawodników półdystansowych. To będzie bardzo fajna taka przeciwwaga dla takich pięściarzy jak Charlo, jak Harrison, jak, jak, jak Hurd, dla takich wyższych pięściarzy. Tutaj jest zupełnie inny styl, taka maszynka do zadawania ciosów. Zawodnik boksujący w półdystansie ciosami krótszymi, bardzo mocno potrafiący uderzyć zarówno prawą, jak i lewą ręką. No, będę śledził z wielkim zainteresowaniem poczynania Madrimowa. Na undercardzie również tej samej gali on miał boksować z zawodnikiem, który, z nazwiskiem chyba Barrera. Ten zawodnik został zdyskwalifikowany, także ostatecznie nie wiem, z kim boksuje Madrimow, ale tak czy inaczej obejrzę tę walkę na undercardzie bardzo, bardzo chętnie, jeśli to będzie dostępne.
No na pewno na razie nie będzie jakiś mega rywali dla Madrimowa, po prostu będziemy spokojnie, spokojnie śledzić tego zawodnika. Bardzo ciekawy styl, bardzo ofensywny, bardzo fajny do oglądania. To jest taki, taki niszczyciel z Uzbekistanu, którego będziemy na pewno obserwować bardzo bacznie. Także czekamy na galę, na galę polską, czekamy na tą galę Giennadija Gołowkina i oczywiście, tak jak zawsze w niedzielę, będzie mój komentarz do tych wszystkich walk. Na dzisiaj dziękuję. Czekam tak jak zawsze na lajki, na udostępnienia, na wasze komentarze o tym wideo i oczywiście jak zwykle subskrypcje. Czekam na nowych patronów. Dzięki, trzymajcie się, cześć, do zobaczenia.